Nad Jeziorem Tarnobrzeskim odbyła się pierwsza edycja Festiwalu Lodu i Ognia. Udział w dwudniowym wydarzeniu wzięły setki osób z całej Polski. Festiwal skupił przede wszystkim miłośników morsowania, saunowania oraz zdrowego stylu życia. Zabawa została tu połączona z elementem charytatywnym. Zbierano pieniądze na rzecz Hospicyjnego Domu Aniołków i Domu Dziecka w Tarnobrzegu. Największą gwiazdą festiwalu był Łukasz Ice King Szpunar, który kolejny raz podjął próbę pobicia rekordu Guinnessa w najdłuższym przebywaniu w lodzie. W specjalnej skrzyni został zasypany kostkami lodu aż po szyję. Ostatecznie osiągnął wynik 5 godzin, 6 minut i 6 sekund i dzięki temu odzyskał rekord, poprawiając go o kilkanaście sekund. Drugim celem, którego niestety nie udało się zrealizować, było złamanie granicy 6 godzin.
Jeśli chodzi o plany, to tak naprawdę my sobie możemy planować, a wszystko jest później weryfikacją tego, jak my się też do tego przygotowaliśmy i jakie były nasze ostatnie dni. Tutaj akurat Łukasz miał bardzo intensywne dni, więc dla niego wczorajszy dzień na pewno był takim trudnym dniem. I szczerze mówiąc, pobijając ten rekord, naprawdę dał z siebie 200%.
Katarzyna Jakubowska, która razem z Łukaszem Szpunarem zorganizowała festiwal, sama ma na swoim koncie podobny rekord. Poza główną atrakcją zaproponowano wiele innych wydarzeń. Były m.in. dwa bardzo ciekawe wyzwania. Saunowanie polegało na wytapianiu masy ciała, a rekord w morsowaniu na wytopieniu jak największej ilości kostek lodu. Oba te rekordy biło ponad 100 osób.
To ja może powiem, że byłem najpierw w tym lodzie, a później w saunie, więc tutaj dwa rekordy. Fajnie, no sauna to przyjemność. W całej tej imprezie chodzi też o atmosferę przede wszystkim. I ona jest tu wspaniała, nie? No i fajnie, że jesteście, dziękuję też. 10 minut w lodzie mi sprawiło większą radość, a tamto dogrzewanie dopiero jest po. Koncepcja połączenia ognia i lodu, to bo to ze sobą współgra. Ci, co ludzie, co morsują, często się dogrzewają później na saunach, więc to jest idealna koncepcja.
Sauna też może być, ale bardziej zimno. Ale w morsowaniu fajniejsze jest jednak zimno. Ja morsuję już teraz piąty sezon, no i na pewno dużo większa odporność. Wspaniali ludzie, mniej choruję, wyleczyły mi się zatoki. No i jak kiedyś było mi zimno, tak teraz ciągle jest mi gorąco. Bardzo często bierzemy udział w takich właśnie charytatywnych akcjach.
Morsy były ważone przed wejściem do sauny i po jej opuszczeniu, tak by odnotować, ile wagi im ubyło. Wiele osób po kilka razy wchodziło do bali z lodem, a następnie dogrzewało się w saunie. Skąd pomysł, by połączyć dwa żywioły i zorganizować taki festiwal?
Właśnie stąd, że czegoś takiego nie było. Wcześniej też współorganizowałam imprezę, gdzie połączyliśmy, można powiedzieć, morsów i pływaków zimowych, a teraz połączyliśmy właśnie morsów i osoby, które kochają też ciepło, czyli Saunowanie. To jest taka grupa ludzi, która kocha zimno, a później mogą się jeszcze ogrzać w saunie. Tym bardziej, że jest to inicjatywa charytatywna.
Ja osobiście jestem zimnolubny, jestem z grudnia, także ja uwielbiam takie klimaty. Właściwie to ja już się zagrzałem, ja już tutaj mam saunę, więc zaraz mogę wracać tam.
Dokładnie tak samo jestem z miesiąca zimowego, tak samo mogę wracać od razu do Bali.
Świetnie, zimno, naprawdę zimno. Widać po skórze chyba, że czerwony jak pomidory <laughs> jesteśmy.
W programie znalazły się także koncerty, charytatywna kąpiel o wschodzie słońca, czyli Jezioro Aniołów, a zwieńczeniem festiwalu było ogólnopolskie rozpoczęcie sezonu morsowego. W zimowej scenerii reprezentanci wielu klubów z całej Polski zanurzyli się w lodowatej wodzie Jeziora Tarnobrzeskiego.
Ja już osobiście 8. sezon rozpoczęłam. Jesteśmy z Dąbrowy Górniczej, klub Pogoria Morsuje. I generalnie gdzie są wydarzenia takie morsowe, zjazdy, zloty, tam jesteśmy. Jesteśmy co roku w Mielnie na międzynarodowym zlocie morsów. Sprawia nam to niesamowitą frajdę, dużo takich pozytywnych emocji, możemy odreagować codzienność. W Tarnobrzegu jesteśmy pierwszy raz.
Lubię i letnią, i zimową kąpiel. Po prostu w wodzie jest cudownie, przyjemnie. Czy woda ma 2 stopnie, czy ma 27? Jest cudownie. Opaleniznę widać. <laughs> To oznacza, że jest bardzo zimna.
To przypadkiem się zdarzyło. Jestem ogólnie z Trójmiasta i gdzieś widziałem, jak morsy wchodziły. Byłem w Pasłęku, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, ludzie wchodzili, mnie nakręcili, żebym tam wszedł, nie? I tak się to zaczęło, nie? Od Pasłęka, nie? Także w ogóle nie u siebie. Przypadek totalny. Myślałem, że to nie dla mnie jest. Okazało się, że siedziałem 11 minut za pierwszym razem, czyli to było dla mnie, nie?
Tak naprawdę przełamujemy swoje bariery jakieś, bo to nie jest sytuacja komfortowa. Po drugie, daje nam też spokój w głowie. Psychika bardzo fajnie wtedy działa. Możemy się pozbyć wszelkich myśli złych z głowy, bo wchodząc do zimna, tak naprawdę walczymy z tym zimnem i o niczym innym wtedy nie myślimy. I oprócz tego też jest towarzystwo ludzi bardzo fajnych, fantastycznych, którzy jak widać wspierają też takie inicjatywy i pomagają też innym.
Były także pokazy i rytuały saunowe, a bardziej doświadczone morsy chętnie udzielały rad i dzieliły się swoim doświadczeniem. Drugiego dnia Festiwalu Lodu i Ognia odbywały się także Mistrzostwa Świata w morsowaniu.
To polega na tym, że osoby wchodzą na, można powiedzieć, muszą osiągnąć jak najdłuższy czas, z tym, że to też nie jest weryfikacja, że one wygrają, ponieważ ten najdłuższy czas jest przeliczany przez liczbę BMI.
Przyjemnie. Ja króciutko dzisiaj, jak sezon trzeba zacząć, ale przyjemnie jest. Przyjemniej. Na początku ciężko, ale teraz już przyjemnie. No ja mówię, po tacie wszystko. Fajni ludzie, ciekawie, niedziela wolna.
Były także elementy edukacyjne. Zaproszeni prelegenci mówili o tym, jak prawidłowo ćwiczyć, dbać o swoje ciało oraz jak się odżywiać. Prelekcje wzbogacono o pokazy, które odbywały się na scenie.
Cała impreza była świetną okazją do integracji morsów i pokazała, że jest zapotrzebowanie na tego typu wydarzenia. Wedle planów festiwal odbędzie się również w przyszłym roku.
Cały festiwal ogólnie to był festiwal lodu i ognia, także były też, można powiedzieć, troszeczkę zmagania z zimnem, ale też było przyjemnie w cieple, ponieważ była sauna. Osoby wczoraj wieczorem też mogły się przejść po rozżarzonych węglach, także to też dla niektórych była fajna taka, no też wyzwanie tak naprawdę, bo nie codziennie ludzie chodzą po rozżarzonych węglach, tak jak nie codziennie ludzie siedzą w bali. Także myślę, że atrakcji było dosyć sporo, każdy mógł coś dla siebie znaleźć.